Witajcie, tu Need for Speed Polska. W tym filmiku chciałbym pokazać Wam, jak za darmo i szybko pobrać Need for Speed Most Wanted. Jak widzicie, tutaj mam otwarte kilka kart. Sama gra jest w trzech częściach. Jest ona na hostingu Mega Upload. Myślę, że dość szybko się z tego ściąga. Ja ściągałem i jest wszystko ok. No, tutaj jest link do pierwszego partu, widzicie? Tutaj drugi. Tu trzeci. I jeszcze jedno, to jest crack. Po ściągnięciu wszystkich trzech części łączycie je ze sobą poprzez odpalenie samego pierwszego. I kiedy już wypakowujecie i zainstalujecie samą grę, crack kopiujecie do folderu z tą grą. No, myślę, że gra Most Wanted jest dość ciekawa. Jest na pewno jedną z lepszych produkcji twórców Need for Speeda. Warto na pewno w nią zagrać. Ostatnio właśnie tak trochę więcej grałem. Także naprawdę polecam, już nie będę wam więcej zdradzał, bo myślę, że sami powinniście w to zagrać i ocenić. Także powodzenia w rozgrywce, ściągajcie, subskrybujcie i komentujcie mój kanał, jak wam się podobają filmiki. Mam nadzieję, że będziecie śledzić, co się dzieje tutaj w Need for Speedzie. Także pozdrawiam wszystkich i do usłyszenia.